Panowie Przewodniczący, Szanowni Państwo, mam nadzieję, że Państwa nie zanudzę swoim wykładem, doniesieniem, co myśmy przez te 5 lat zrobili w klinice. Parę cyfr na początku muszę jednak Państwu pokazać. To w 2007-2011 wykonaliśmy 1330 endoprotez pierwotnych stawu biodrowego i 108, i 116 rewizji stawu biodrowego. Rozpoznania, jakie przypadki do nas trafiały, to były prawdopodobnie wszędzie są podobny jest rozkład, to przede wszystkim oczywiście idiopatyczne zmiany zwyrodnieniowe na tle dysplastycznym, martwica i jako że jesteśmy kliniką chorób zapalnych, stosunkowo dużo zmian na tle reumatoidalnych zapaleń i około 5% to było inne przypadki. Jakie protezy używamy w klinice? To jest według alfabetu napisane, to są te, które najczęściej myśmy używali oraz w niektórych trudnych przypadkach czasami inne endoprotezy były przez nas też używane. To nie są nasze protezy, to nie myśmy je usuwali. Proszę Państwa, żeby nie zanudzać, pokażę kilka przypadków Państwu. To jest chory lat 60 ze zmianami w stawie biodrowym. U tego chorego zastosowaliśmy panewkę pressfitową, RimCap i trzpień Exception. To jest 2 lata obserwacji, chory chodzi bez dolegliwości. Chory lat 63, u którego z zmianami w obu stawach biodrowych z nadwagą, w związku z czym u tego chorego zastosowaliśmy protezę dwumobilnym ruchem w panewce, gdzie wkładka plastikowa w panewce metalowej i głowa w tej plastiku się rusza. Ten chory chodzi 2,5 roku bez żadnych dolegliwości. Chora lat 76 z dużymi zmianami zwyrodnieniowymi w obu stawach biodrowych, po założeniu protezy bezcementowej Profemur z wkręcanymi panewkami. Tu Państwo możecie zobaczyć, że jest jeszcze to zdjęcie jest pooperacyjne, ale chora, która ma lat 76, powiedziała nam, że nie zgłosi się do nas wcześniej, jak ją nie będzie coś bolało. Jest 2,5 roku od operacji, nie zjawia się, więc uznajemy, że jest wszystko u niej dobrze. Chora lat 51 z dolegliwościami bólowymi, zmianami w stawie biodrowym prawym. Zaplanowaliśmy u niej i zakwalifikowaliśmy do protezy krótkotrzpieniowej Meta z modularną szyjką. 3 lata obserwacji bez dolegliwości. Chora lat 57. Tutaj zaplanowaliśmy ABG i na panewkę Trident założyliśmy ją tą protezę, chodzi bez dolegliwości. Większość chorych, których tu pokazuję, to jest 2, 3, 4 lata, nie staraliśmy się nie jakieś wczesnych przypadki. I chora lat 67, której założyliśmy po obu stronach takie same protezy, chodzi bez żadnych dolegliwości.
To jest chory, lat 41, który w ciągu pół roku od pierwszych dolegliwości bólowych doszło do niego do takich zmian w stawie biodrowym, załamanie głowy i dachu panewki. W związku z czym w pierwszej kolejności zoperowaliśmy ten staw. Tutaj wkręciliśmy panewkę hemisferyczną, a ubytek w tym miejscu wypełniliśmy biomateriałem. W pół roku później, o przepraszam, pół roku później założyliśmy to, pół roku później założyliśmy mu pełną protezę profemura po drugiej stronie. To jest 6 miesięcy od operacji, jest bez żadnych dolegliwości. Chory lat 40, tak samo z nadwagą. U tego chorego założyliśmy dwie protezy z dwumobilnym ruchem, ADEM, Accolade, chodzi bez dolegliwości. I chora z RZS-em, z dużym zniszczeniem obu panewek, po operacji obu tych stawów chodzi na szczęście bez żadnych dolegliwości. Chora lat 57 z zmianami dysplastycznymi, znaczy zmianami zwyrodnieniowymi na tle dysplazji. U tej chorej założyliśmy protezę też krótkotrzpieniową, modularną szyją i panewka presfitowa. To są 4,5 roku obserwacji u tej chorej. Proszę Państwa, uważamy, że każdy oddział przynajmniej powinien być przygotowany do robienia realloplastyk, albo przynajmniej mieć oddział, z którym współpracuje, gdzie może odesłać, bo to, co było powiedziane, jeżeli lepiej już nic nie robić, niż zrobić źle. W związku z czym my się też zajmujemy realloplastykami, jak pan profesor Kołaczewski powiedział, w kolanach i biodrach to nawet troszkę jest nasz taki konik i też tym się zajmujemy. Do pewnego okresu czasu używaliśmy przeszczepów mrożonych do tworzenia łoża kostnego. Ale wszyscy pamiętamy przed taki rok, kiedy pewien minister sprawiedliwości powiedział coś źle na lekarzy, mieliśmy braki w tych przeszczepach, praktycznie myśmy nie mieli żadnych przeszczepów i wtedy zainteresowaliśmy się przeszczepami i biomateriałami. Z drugiej strony muszę też powiedzieć, że trafiło nam się, że po 10 latach robiliśmy realloplastykę obluzowanej panewki, która wcześniej miała wykonaną odtworzenie metodą exchange. I się okazało, że ta panewka jest na takiej mocnej tkance łączno-włóknistej trzyma się, natomiast kość, ta, której była, jest tak samo zniszczona. W związku z czym postanowiliśmy, że może przejdziemy w takim razie na biomateriały. I może one będą się jednak wzrastały, może to będzie lepiej. Czy tak jest? Nie wiemy. Mamy mniej więcej dwuletnie obserwacje. I co myśmy stosowali? Tu zabrakło jednego zdjęcia, trudno. Proszę Państwa, pierwsze to mieliśmy hydroksyapatyt polskiej produkcji. Tu niestety zdjęcie widzę wypadło nam. Badaliśmy ten polski hydroksyapatyt w ramach grantu.
Póki go mieliśmy ten grant i pieniądze, mogliśmy go stosować. Stosowaliśmy go do uzupełnienia ubytków różnych. On nie był dobry mechanicznego podparcia, ale dobrze do wypełnienia. Myśmy zresztą tą pracę potem ogłosili. Niestety skończył się grant, skończyły się pieniądze, producent się nie znalazł, w związku z czym zainteresowaliśmy się biomateriałami innych firm. I tak stosowaliśmy BoneSafe i Hydroset, to jest hydroksyapatyt bądź w granulkach lub Hydroset pasta, ewentualnie Allomatrix, to jest siarczan i fosforan wapnia i kość zdemineralizowana, to jest pasta, oraz Herafi, który myśmy stosowali, to jest tak samo siarczan i fosforan wapnia, ale nasączony antybiotykiem i ten preparat używaliśmy go tam, gdzie były realoplastyki pozapalne. To jest przypadek chorej, która niestety miała to nieszczęście, że miała założoną panewkę ażurową, która już się doszło do obluzowania. Próba była realoplastyki przy pomocy presfitowej panewki. Niestety w pół roku później taki był obraz, to nie myśmy zrobili tą drugą operację. W związku z czym myśmy tutaj wykorzystali koszyk i założyliśmy ten, tutaj wykorzystaliśmy i przeszczepy kostne, i biomateriał. I to jest też przypadek chorej, która miała ażurową panewkę innej firmy. Ci, co operowali, to wiedzą, że te niby takie nawet nieduże zmiany za tą panewką to się okazują później dosyć duże. I tutaj wykorzystaliśmy też przeszczepy kostne i biomateriał po obu stronach. To są 2 lata, jak ta chora chodzi bez żadnych dolegliwości. Chory lat 70, który zgłosił się do nas z obluzowaniem trzpienia i oczywiście też tak samo panewka była obluzowana. U tego chorego wykonaliśmy realoplastykę z użyciem panewki wkręcanej bezcementowej. Tutaj ubytki były uzupełnione allomatrixem i trzpień rewizyjny z otwarciem. Tutaj niestety trzeba było wybić okienko, żeby usunąć ten trzpień rewizyjny i tutaj uzupełnienie było allomatrixem. To jest 8 miesięcy od operacji. Jeżeli by było na zdjęciach pierwotnych, to było tak, że tu była wielka dziura. Tu już widać, że dochodzi do odbudowy. Muszę powiedzieć, że zawsze się staramy, jeżeli to jest tylko możliwe, robić realoplastykę, przechodzimy na elementy bezcementowe, tam gdzie to tylko jest możliwe. Jeżeli oczywiście nie ma warunków, no to starą metodą Exchange odtwarzamy łoże kostne. Przypadek chorej, która doszło do obluzowania panewki presfitowej. Śródoperacyjnie okazało się, że u tej chorej jest brak tyłu i częściowo stropu. W związku z czym przy pomocy siatki i hydroksyapatytu metodą jak gdyby exchange otworzyliśmy to łoże i na cement założyliśmy panewkę, normalną panewkę plastikową. To zdjęcie jest 1,5 roku od operacji. Robiliśmy też badania tomografii komputerowej. Wydaje, że to się wgrasta, ale powtarzam, nie mamy tej pewności. Na szczęście nie musieliśmy robić żadnej rewizji.
I jeszcze jedno obluzowanie protezy, wymiana na bezcementowe z użyciem biomateriałów, tylko że tego nie widać, bo tu głównie było w trzpieniu, trzeba było to wszystko umieścić. I kolejny przypadek, obluzowany samej panewki. Tutaj żeśmy otworzyli, wkręciliśmy panewkę hemisferyczną, a te ubytki tutaj są wypełnione allomatrixem i to jest około 1,5 roku od operacji. Poza tym, że trafiały nam się oczywiście realoplastyki, trafiały nam się też operacje trochę nietypowe. I między innymi to jest taki przypadek. Jest to chory, który na początku lat 70. miał wykonane dwie osteotomie podpórcze. Zgłosił się do nas z dolegliwościami bólowymi po stronie prawej, z dużym skróceniem tej kończyny. W związku z czym zdecydowaliśmy się na operację, wykonaliśmy tę operację, założyliśmy mu sztuczny staw bezcementowy. Chory chodzi bez żadnych dolegliwości, naciska nas na operację po drugiej stronie także. Na szczęście też nie było tutaj żadnych dolegliwości neurowych, neurogennych, nie było porażeń, ale ze względu na jego stan ogólny, mówi, jak tylko go wyremontują ogólnie, to on zaraz się do nas zgłosi na drugą operację. No, na razie niestety nie może być jeszcze operowany. I proszę Państwa, jeszcze ostatni już przypadek, żeby nie zanudzać. Chora, której ze względów infekcyjnych usunięto protezę, niestety doszło do takiego uszkodzenia kości. Znaczy wkręciliśmy jej panewkę bezcementową z użyciem hydroksyapatytowej pasty. Trzpień jest rewizyjny. To już rozumiem, kończyć mam, tak? I już kończę. Proszę Państwa, to my po operacji i znowu się udało. Dziękuję za uwagę.